Witamy pastorów, liderów i całe ciało Jezusa Chrystusa, Kościół Boży w Chrystusie. Przed Wami pastor Maria Dąbrowska oraz członek Komitetu PROGLORY Ewelina Michalczyk.
Witam wszystkich.
Jest nam bardzo miło, że możemy dzisiaj spotkać się z Wami poprzez media i zaproponować Wam udział w obozie proroczym. Jest to już trzecia edycja tego obozu, który prowadzimy, który ma na celu szerzyć to, co nazywamy prorocze i wyposażać Boży lud do dzieła posługiwania. Żyjemy w bardzo strategicznym czasie, kiedy ruch proroczy bardzo się rozwija. Chcemy być częścią tego rozwoju i mieć wpływ szczególnie na nowe pokolenie. Tematem tego obozu teraz będzie czasze modlitwy i uwielbienia proroczego wypełniają się. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy zwracać uwagę szczególną na prorocze uwielbienie i modlitwę, które idą razem. Będziemy korzystać z doświadczenia i objawienia mówców, których mamy możliwość i przyjemność gościć na tym kolejnym obozie PROGLORY. Otwierać obóz będzie pastor Jerzy Rycharski. Potem podzieli się swoim doświadczeniem pastor Jakub Kamiński. A potem usłyszymy Wojciecha Walaszczyka, pastora, który bardzo dużo w tej dziedzinie przeżył, on osobiście i Kościół. I czekamy z ciekawością na jego wykłady. Pastor Agnieszka Dorsz podzieli się na temat uwielbienia w aspekcie mesjanistycznym, a Joanna Williams, moja siostra, która tym razem odwiedzi nas na obozie letnim PROGLORY, w posługiwaniu wstawiennictwa proroczego i ewangelizacji proroczej podzieli się świadectwami swojego życia. Pastor Eugeniusz Świerszczyński już od początków, kiedy był na nowo narodzony, grał i śpiewał dla Boga z inspiracji Ducha Świętego. Jest to ciekawe doświadczenie, kiedy pastor posługujący i pełniący taką funkcję, zarządzającą w Kościele, również posługuje w uwielbieniu. Następnie pastor Andrzej Jeziernicki wyłoży nam temat dotyczący uwolnienia, a dary prorocze. Z ciekawością oczekujemy na naszych gości i na to, co Bóg przez nich będzie udzielał. A prowadzącą całego obozu proroczego i wykładającą jest pastor Maria Dąbrowska.
Obóz proroczy jest to bardzo wyjątkowy i przede wszystkim intensywny czas, w którym możemy doświadczyć obecności Bożej i doświadczyć także przełomów w swoim życiu. Oprócz samych wykładów, które prowadzi pastor Maria, jest także prorocze uwielbienie. Jest to bardzo wyjątkowy czas, w którym nie tylko śpiewamy zaplanowane piosenki, ale dajemy ponieść się Duchowi Świętemu, wystukując rytm, jaki On podaje oraz wyśpiewując nowe pieśni. Podczas takiego uwielbienia uczestnicy doświadczają otwartego nieba oraz innych ponadnaturalnych rzeczy. Oprócz samego uwielbienia także są modlitwy.
Chciałam powiedzieć, że w uwielbieniu poprowadzi nas zespół muzyczny o charakterze proroczym Centrum Misyjnego Rama oraz pastor Metyk i siostra Ewelina Michalczyk, która jest częścią tego zespołu. Moi drodzy, zwracamy również uwagę na to, aby w dużej mierze zatroszczyć się o ćwiczenia w sensie proroczym, żeby wyposażyć lud Boży, żeby byli w stanie posługiwać jedni drugim. Również dajemy możliwość posługiwania w zespołach proroczych tym, którzy chcą tą usługę przyjąć. Jest to niesamowite doświadczenie dla każdego uczestnika takiego zespołu czy zespołów trenujących, ponieważ mogą odkryć, że mają w sobie ten dar proroczy i mogą odkryć dzięki Duchowi Świętemu, że rzeczywiście ten dar proroczy w ich życiu bardzo mocno funkcjonuje.
Podczas jednej z modlitw, w którym miałam przywilej wziąć udział i usługiwać, Duch Święty w bardzo mocny sposób pokazywał skrytości serca innych ludzi po to, aby ich zbudować, aby ich uświadomić o tym, jak bardzo jest to realne. I także następywały przełomy w życiach tych ludzi oraz nawet uzdrowienia.
Cieszymy się już na myśl, że możemy się wkrótce spotkać i razem modlić się i wielbić Pana w duchu proroczym, bo takiego uwielbienia i modlitwy oczekuje od nas Ojciec.
Chcielibyśmy Państwa zaprosić do obejrzenia świadectw. Poprosiliśmy paru ludzi na poprzednim obozie, aby podzielili się tym, czego doświadczyli na obozie proroczym. Zapraszamy do obejrzenia.
Mam zaszczyt podzielić się tutaj krótkim słowem.
Przypadkowo się dowiedziałem o tym całym obozie, ale jestem całkowicie Bogu wdzięczny za to, że mogę tu być, bo oczekiwania miałem bardzo wysokie, bo tak zostałem też nauczony, tak słowo mówi, żeby oczekiwania mieć, ale to, co się tutaj dzieje, to przerasta wszelkie moje oczekiwania i to, jak jesteśmy tutaj karmieni słowem w taki objawiony sposób, jest nie do opowiedzenia słowami, więc tak naprawdę nic ciekawego wam nie powiem, bo słowa nie oddają tego, co tu się dzieje. Po prostu trzeba przyjechać i samemu doświadczyć, co tu się dzieje.
Jestem Natalia i jestem bardzo pobłogosławiona czasem, który tutaj spędzamy. Myślę, że to jest miejsce, które trzeba samemu doświadczyć, bo nie da się opisać tej synergii, która się tutaj dzieje. Mam na myśli połączenia wszystkich rzeczy, czyli obecności Pana Boga, dla którego tutaj przyjechaliśmy, ale też obecności całego Kościoła jako ciała Chrystusa i tego, że my możemy robić tutaj takie zwykłe rzeczy, jak po prostu zjeść ze sobą posiłek, grać w ping-ponga, porozmawiać, a przy tym po prostu odczuwać Bożą obecność, szukać odpowiedzi na nasze wątpliwości, przesiąkać nim i po prostu też być pobłogosławionym słowem prosto z nieba, za co serdecznie dziękuję właśnie pastor Marii Dąbrowskiej, która po prostu uwalnia nad nami to słowo. I myślę, że to jest przywilej być w miejscu, gdzie słowo z nieba jest uwalniane właśnie przez tak namaszczonego człowieka, z którym mamy przywilej po prostu być i przebywać. Dlatego to jest miejsce, które warto po prostu odwiedzić i nim przesiąknąć.
To, co zauważam na tych obozach, to jest takie niesamowite poruszanie się Ducha Świętego w takiej rodzinnej atmosferze. I zaczynam w tym miejscu, na tym miejscu tutaj, gdziekolwiek by ten obóz nie był, bo wierzę, że pastor Maria też mocno przykłada uwagę do tego, gdzie te obozy się odbywają i jest to bardzo takie połączone z Bożą wolą. Więc wierzę, że naprawdę za każdym razem jest to wyjątkowe wydarzenie, na którym panuje rodzinna atmosfera, budowane są relacje. Cieszę się, że mogę wzrastać przy tym, co pastor Maria doświadczyła, tym, co ona w sobie niesie, tym, co naucza. Wierzę, że to jest zachętą dla wielu ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj z roku na rok, aby się uczyć od tego namaszczenia, od tego, co pastor Maria doświadczyła i tego, jaka wizja tego miejsca jest, czyli wyposażanie ludzi do tego, żeby w proroczym namaszczeniu Boża wizja, Boża wola wypełniła się w Polsce, w tym narodzie.
Cześć, jestem Dawid i to, co najbardziej mnie dotyka, to ciągła odczuwalność Ducha Świętego, gdziekolwiek jestem. Cokolwiek się dzieje, czy to jest sesja, czy uwielbienie, po prostu odczuwam taką wielką Bożą obecność, Bożą miłość, która jest tak niesamowita. Czegoś takiego w życiu nie doświadczałem aż tak bardzo i to mnie niesamowicie dotyka, że gdziekolwiek jestem, czy to siedzę, słucham, czy z kimś rozmawiam, ciągle odczuwam taką potężną Bożą obecność, Bożą miłość i to jest niezwykłe, bo w taki sposób mogę doświadczyć miłości Ojca, która naprawdę porusza moje serce, która pokazuje mi, jaki mój Bóg jest tak naprawdę.
I to, co doświadczam cały czas podczas uwielbienia, tego, co się dzieje, to naprawdę dotyka mnie i wierzę, że każdego dnia jestem przemieniany przez tą atmosferę rodzinną, która też jest tutaj na tym miejscu, przez to, że między nami panuje wielka, niesamowita miłość i wierzę, że to jest wynik modlitw, tego, co się już wcześniej zadziało przez przygotowania ludzi wstawienniczych. I czasami nawet jak się siedzi na sesjach, to ma się wrażenie, że aniołowie są pośród nas, chodzą, jest tak niesamowita, namacalna Boża obecność, to jest coś niezwykłego i to mnie porusza, to mnie przemienia i wierzę, że przyciąga mnie to niesamowicie do Boga.
Cześć, jestem Gosia, przyjechałam z kościoła z Now Church. Przyjechałam tutaj na obóz, ponieważ kiedyś dostałam proroctwo, że mam dary prorocze. Nie widziałam tego w swoim życiu, ale kiedy przyjechałam na obóz, to po tym obozie ten dar się aktywował i teraz mogę go używać w swoim życiu. Więc zachęcam was, aby przyjechać na obóz, aby doświadczyć tego, co Bóg dla was ma. Bóg zmienił moje życie przez ten obóz, bo dotknął się mojego serca i uzdrowił moje serce. I dzięki temu mogę teraz wejść głębiej w te dary, które Bóg dla mnie ma.
Trzecia edycja obozu ProGlory odbędzie się w hotelu Ameliówka. Osobiście ostatnio odwiedziłam ten hotel i byłam dotknięta postawą personelu, otoczeniem, które zobaczyłam, warunkami, jakie tam istnieją. Na pewno będzie to wspaniały czas wypoczynku i czas wyposażania. Miejscowość, gdzie odbędzie się obóz, to jest Masłów, koło Kielc, a obóz odbędzie się od 21 do 27 sierpnia. Mam nadzieję, że wkrótce wszyscy się spotkamy i razem będziemy wielbić Boga w duchu i w prawdzie, oddając Mu całą chwałę, która Jemu się należy.
Mam nadzieję, że wspólnie będziemy mogli nawiązać niesamowitą relację oraz spędzić czas w Bożej obecności. W imieniu Komitetu Proroczego ProGlory serdecznie zapraszam.
Do zobaczenia wkrótce.